Się jak wariaty.
This is for Fun Kids. Jestem Gabrysia, mam pięć lat.
Ferrari się wesoło gra lokomotywa.
Pakuj walizki i ruszaj.
Stachuski osioł za chwilę.
Na peronie szykuj więc bilet swój, słychać już stukot kół, pociąg zbliża się.
Wagon ustawia się za wagonem, w przedziale miejsce masz. Wymarzone cichy gwizd, bo już czas, stacja szybko żegna nas, w podróż ruszaj więc.
Wesoło gra lokomotywa, ciągnie wagonów sto.
Końca nie widać, kołysze lekko się i jedź dokąd chcesz, <clears throat> wygodnie sobie siedź i jedź. Wagonów siedzą już pasażerowie, gdy jeden marzy z nich o przygodzie raz, dwa, trzy, policzę ich, cztery, pięć, zgadza się ilu.
Ich tu jest.
Bo każdy wagon to niespodzianka, zaskakujący jak wyliczanka.
A lokomotywa gra i do gry zaprasza nas, siadaj póki czas. Wesoło gra lokomotywa, ciągnie wagonów sto, końca nie widać, kołysze lekko się i wiesz dokąd chcesz, wygodnie sobie siedź i jedź. Wow, wow! Hoj! Na, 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 budzimy się z Fun Kids. Wesoło gra lokomotywa, ciągnie wagonów sto, końca nie widać, kołysze lekko się i jedzie dokąd chcesz, wygodnie sobie siedź i jedź.
Ciągnie wagonów sto, końca nie widać, kołysze lekko się i jedzie dokąd chcesz, wygodnie sobie siedź i jedź.
Ferrari się wesoło gra lokomotywa. Stachuski osioł za chwilę.